Clash of Minds prezentuje Barbara O'Neill w serii wykładów pod tytułem Kompas. Zasady zdrowego życia. Szanowni słuchacze, z uwagi na politykę tego serwisu odcinek trzydziesty drugi z serii Kompas nie może zostać tutaj zamieszczony. trzydziesty drugi wykład Barbary O'Neill pod tytułem Prawdziwe lekarstwa, woda, część pierwsza będzie dostępny jedynie na platformie alternatywnej. Link do niego znajdziecie w opisie filmu i pierwszym komentarzu. Życzę dobrego odbioru.